Cześć wszystkim, jestem Wallander. Postanowiłem, że zrobię taki filmik o tej wojce, którą właśnie widzicie. Jest to taki dropek, którego sobie zrobiłem jakiś, nie wiem, miesiąc chyba temu. Postanowiłem, że usunę ninja z tego konta na Wallanderze i konta z Wallanderem i po prostu zrobię sobie wojkę, która mi będzie do czegoś przydatna. No i tak, wbijam sobie tutaj aurę na P, Berka, nie wiem, czy na G będziemy wbijać. Robiłem sobie wczoraj takie testy tej postaci, nagrałem parę filmików, tam ubijanie jakichś spotów, metinów i bossów. I powiem wam, że jestem naprawdę zaskoczony, co ta postać potrafi na tym levelu z takimi skillami. Staty ma rozdane normalnie, czyli full siła, reszta witalność. Ekwipunek sobie przerzuciłem częściowo z Wallandera, oczywiście nie mogłem wszystkiego ubrać. Mamy tutaj tego Ripka, 47 średnie, śmiertelkę do PvP na magię. Nie ma zbyt ciekawych KD do expa, no ale niestety nie mam innej. Czysty żelak plus 9, bojowa tarcza plus 9, srebrna branca plus 9, 10 na zwierzaki, ebony 10 na strzały, naszyjnik 1,5 KHP i kozaki plus 9, 2 KHP, 5 na kryta. Dodatkowo używałem jeszcze dzika wojennego lub dzika na 150 defa oraz tej pieczęci tego Khana, która daje 15% obrażeń oraz 1,5 KHP. Używałem jeszcze buffa, którego błogosławieństwo daje 43% i pomoc 40%. No i tak, na tej postaci wbiłem sobie 20 level konia, ponieważ z każdym dodatkowym levelem konia dochodzi nam parę bonusów stałych. Na przykład co dwa levele konia dochodzi nam po chyba 6 wartości ataku, z tego co się orientuję. Dodatkowo dochodzą nam jeszcze oczywiście uniki, także myślę, że opłaca się ten 20 level konia dobić na takich dropkach z niskim levelem. Zawsze tam hity będą większe.
Raczej wszystko wam powiedziałem. Następne materiały już, do następnych materiałów dogram już głos i nie będzie on na żywo, ponieważ nagrałem je wczoraj. Raczej wszystko wam powiedziałem i chyba tyle, także zapraszam was na dalszą część filmiku. Dobrze, także przechodzimy do ubijania, to znaczy do testowania tej wojki. Na początku postanowiłem, że pójdziemy sobie do trudnego lochu, ponieważ tutaj kiedyś zarabiałem sobie Wallanderem na 38 levelu. Myślę, że tutaj dobre pół roku spędziłem na zarabianiu na aurę P i ekwipunek 5 bonów. Kiedyś się opłacało, ponieważ medale były w cenie i kamyki z lordów leciały, także dodatkowy zarobek był. No i tak, z dzikiem, tym zwykłym wojennym, który daje 20% na potwory i 290 defa miałem, to ten spot myślałem, że nie uciągnę go, ponieważ te moby biją po 300, także no jest ich bardzo dużo i myślałem, że od razu padnę, ale jakimś cudem jednak ta wojka się trzymała. Ubijanie lorda już raczej bez problemu, ponieważ tutaj sobie te wszystkie moby zblokowałem i no, nie stanowiło to żadnego problemu. Ogólnie na tym lordzie można sobie fajnie zarabiać na niskim levelu, ponieważ jak sobie tam postawimy postać w rogu jednym i będziemy się logować co pół godziny, to na każdym kanale mamy lorda, z którego jest bardzo duża szansa na kamyka, jak mamy niski level i jest to w miarę dobry zarobek dla osób leniwych. No, kamyki w miarę często lecą. Jak sobie raz tutaj przyszedłem, to wyciągnąłem chyba 5 albo 6 kamyków w 10 godzin, czyli logując się co pół godziny. Także no, zarobek jest fajny, tylko po pewnym czasie to logowanie już może zacząć nas denerwować. No i tak, przechodzimy teraz do lochu małp, Boże, lochu małp, lochu pająków. Pomyślałem sobie, że tutaj przyjdę, ponieważ no, jest tutaj taki mały spocik z tymi pająkami i one są takie, nie wiem, nie za silne, nie za mocne. Także pomyślałem, że tutaj sobie pójdziemy, spróbujemy tą wojką uciągnąć całą komnatę. Ogromnym fartem, jak widzicie. Próbowałem dwa razy tutaj spota uciągnąć i padałem. Zależy to od tego, kiedy nas pająki otrują. Jak nas otrują od razu na początku, to padniemy ze spotem, a jak gdzieś tak w trakcie, to już raczej ustoimy. Oczywiście mówię o tej wojce. No i tak, poszedłem sobie na metki również ją potestować. Metin cienia raczej nie stanowi dla niej problemu, tylko jest to już w ogóle nieopłacalny metin, ponieważ ogony z plusem z tych wężów nie są już nic warte, więc nie opłaca się tych metinów bić.
Również metin twardości. Nie wiem, czy ktokolwiek jeździ na te metki, ponieważ jest ich chyba są te metki 3 albo 2 na jeden kanał i są bardzo rozrzucone po tej pustyni. Także no, ich szukanie może sprawiać lekki problem i zarabianie na tych metkach raczej nie jest zbyt opłacalne. Metin nie jest zbyt trudny, chyba że wypadną nam respy z bardzo dużą ilością tych łuczników i tam nas będą truły oczywiście, to wtedy możemy nie ustać przy takim metku. Metin diabła, też raczej łatwy metin. Ogólnie ten metin jest bardzo prosty, ponieważ nie wypadają z niego łuczniki i nie ma zbyt wiele HP i mamy z niego dużą szansę już na kamyka. Wiadomo, im niższy level, tym większa szansa na kamyka. Oczywiście level postaci, nie Metina, bo Metina musi być większy level, żeby była większa szansa na kamyka. Także opłaca się tutaj przychodzić, bić te metki, chociaż bardzo dużo osób tutaj siedzi. Metin śmierci. Tutaj już wam filmik przyspieszyłem, żebyście nie musieli <clears throat> oglądać całości, ponieważ to chwilę trwało. Ten metin już sprawiał lekki problem, bo jednak wypadają te zaczarowane lody, które biją po trochę, ponieważ mam tutaj tylko 290 defa i no musiałem je wybijać, bo inaczej nie mogłem ustać przy tym metku. Biłem go na dziku oraz na tym dziku na 150 defa. Zaraz zobaczycie, w jaki sposób, bo właśnie teraz sobie na tego wierzchowca wsiadłem, bo już te golemy wypadły i jednak musiałem szybciej uciekać. Pod koniec tak bardzo, bardzo dużo respów wypadło i dobrze, że była końcówka, bo bym zaraz padł. Już nie miałem jak uciec. Pojechałem również do lasu na te metki, ponieważ kiedyś tutaj Wallanderem sobie zarabiałem na tych metinach, tylko że musiałem siedzieć w krainie gigantów, bo tutaj w lesie nie mogłem odpalić dwóch metinów, po prostu miałem za słabego kompa. I w krainie gigantów na tych metinach bardzo dobrze kamyki mi leciały. Potrafiłem tak, nie wiem, z 10 metinów jednego kamyka, nawet dwa wyciągnąć na 38 levelu, mimo że tam ubijałem je troszkę, ponieważ miałem hity po 900, tam buff też nie był za dobry, to jednak się opłacało tam siedzieć i robiłem sobie tak, że ustalałem sobie, że na przykład w jeden dzień muszę dropnąć dwa kamyki i wtedy mogę sobie tam iść z metina po prostu i fajnie się zarabiało. <clears throat> I wtedy jeszcze w lesie bardzo dużo osób siedziało i w krainie gigantów było mało osób, w ogóle praktycznie nikt tam nie jeździł, tylko ja sobie tam siedziałem, także był to jakiś zarobek na tym niskim levelu.
Metin 8.0. Dla mnie jest on łatwiejszy, ponieważ wypadają z niego takie respy bez tych driad raczej. Oczywiście czasami wylatują z driadami, ale bardzo rzadko. Także mimo, że te złe drzewa wypadają, te zielone, które troszkę więcej biją, to jednak ten Metin jest dla mnie łatwiejszy. Kiedyś jak wbiję sobie na tej Wojce aurę na P, to przyjdziemy tutaj i będziemy tutaj zarabiać i dropić kamyki, ponieważ na niskim levelu bardzo ładnie kamyki lecą z tych metków. Buffa nie będę żadnego żenił z tą wojką, znaczy no łączył z tą wojką, ponieważ nie chcę się robić kolejnego buffa, żeby móc się tepać do tej wojki, także będę sobie tutaj po prostu na środku lasu stawiał swoją bufkę i no bufał się po prostu na jeden kanał i tyle. Oj, monitor mi zgasł. Tutaj kamyk poleciał, jak widzicie, z metka, także no mały farcik. Pojechałem też na te bossy sprawdzić tą wojkę. 9 ogonów nie jest raczej trudnym bossem, bo jak go sobie zblokujemy i mamy takie hity po 1000, myślę, to bez problemu sobie go można ubić. A jeszcze jak sobie otrujemy, jak tam mamy wystarczający level, to naprawdę to nie jest trudny boss. No i zjawę mamy. Zjawa jest już takim trudnym bossem, ponieważ ma dużo HP i jednak potrzebne są te większe hity. Ona ma jeszcze tak więcej obrony, czy... Znaczy nie wiem, czy to jest obrona, może jakiś ABS, że mamy na niej mniejsze hity trochę i jednak jej ubicie jest troszkę bardziej czasochłonne. Tutaj chyba na 3 aury ją musiałem ubić. Oczywiście jak ją sobie otrujemy na wyższym levelu, to raczej nie stanowi problemu. Nie jest to silny boss, chociaż czasami potrafi przywalić. Jak nam przywali skryta, to tak nawet 14k potrafi pociągnąć, więc na niskim levelu może być to mały problem. No tutaj jak widzicie nie udało jej się skryteka uderzyć, także udało mi się przy niej ustać. Tak więc co, no myślę, że z tej wojki jeszcze kiedyś jakieś filmiki ponagrywam, jak ją troszkę rozwinę, szczególnie tą aurę wyżej troszkę, tak przynajmniej do G. No a póki co będzie stała i będę tylko na niej czytał Q, także dzięki, cześć i na razie.